No dzień dobry, jakoś na początku czerwca mnie szwagier pokazał kanał Mariancella. Ziomek tu elegancko opowiada partie, co kiedyś były albo niedawno były, no i tak ma gadany chłopak i też mnie zechciało się pograć w szacha, bo kiedyś to się grało z rodziną i tyle. Tu napisany miał, że czeską, to myślę, wejdę, zobaczę. Założyłem konto, prawda, Piekoszek, elegancki chłopak. I najlepiej mnie się grało w te 10-minutowe. Na te ich punkty patrzeć, tak 700, 700, 700, 700, myślę, trzeba by tu jakoś coś zrobić, żeby więcej mieć. I sobie postanowiłem, że do 1000 dojdę jakoś do końca wakacji. Załóżmy, że studenckich to jeszcze jest wrzesień, no i brakuje mi 100 punktów. I zaczęło iść w górę, jak się zacząłem zagadki robić, czy tam zadania. Tutaj na Chess.comie to pieniądze kosztuje, więc ojej, co to się robi? Na Lichessie za darmo wszystko jest. O, takie o puzzle. Najlepszy dla białych trzeba wymyśleć, jaki jest. Weź i wymyśl. Może tak trzeba zrobić, ale wtedy tak i tak i co wtedy? I nic. Teraz presja czasu, bo tu telewizję oglądają, ale może trzeba tak zrobić, wtedy on tak i ja mogę tak. Nie, tak nie trzeba, może tak trzeba. Wtedy tak i on tu broni. Dlaczego tamtego nie można było zrobić? To jest pytanie pewnie. Teraz można coś pobić, czy nie można? Ech, trudne, trudne te szachy. Jak ja tak, on tak, i ja tak, i on tak, i co ja będę miał? Z tego tak zagram i co? Nie wiem, pionkiem iść na pewno nie. Może tak? I on wtedy tak, i ja tak, i co wtedy? Szach jest. No i co ja mam tu zagrać? Tak już przegrałem, ale to nic. Możemy pionka pobić i on mnie zabije. Królówkę za to. To jest, myślę, rozsądne. Jak ja stanę tak, to wtedy zrobię tak i on będzie musiał... No dobra, zobaczymy co wtedy. O, mówi, że to dobrze. No i o takie zagadki się wymyśla, to spoko. A ja tu sobie zagrałem z jakimś ziomkiem Souler i powiem wam, bardzo honorowy człowiek i fajna taka partyjka, mnie się podobało, więc mam swój kanał, to też mogę pokazać partyjkę. O, uwaga, nie żebym tam miał Mariancella udawać.
bo nie zależy mi i na pewno nie umie. Wszedłem se piętkiem, on kuniem. Ja se wychodzę tymi, bo tak się wyjdzie, jak on by, nie wiem, poszedł tu i chciał zbić, to wtedy ja sobie tu zbijam i później gdzieś konia i mogę sobie roszadkę zrobić. I po roszadce jest fajnie. On tutaj idzie, se myślę, można pionkiem popatrzeć na te pola, nie wiadomo po co, ale tak można zrobić, bo się znam jak świnia na bananach. On tu wylazł agresywnie za kunia. Też wyszedłem, żeby coś do gry było i on pyk, roszada. No to myślę, jak roszada już pokazał, gdzie jego król będzie, to trzeba atakować. No i plan jakiś taki, żeby gdzieś tutaj wejść koniem i królówką jakoś tędy, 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 tędy i tutaj i szachmat. No dobra, on gdzieś wieżą se poszedł, nie wiem po co, to ja tym kuniem lezę. A, o, tu zrobiłem piętka, bo sobie myślę, tu czy tu wybiję, to ten król będzie coraz mniej coraz mniej obrońców będzie miał i jak najwięcej dojść będzie do niego. I w sumie tym chyba lepiej by było dla niego wybić, ale wybił tym. Oczywiście tu se tracę laufera, ale tu atak idzie, a nie tam jakieś laufry potrzebne byle jakie i przy okazji królówka będzie miała trochę tutaj prostszą drogę. No i zabił tym piętkiem. No i gitara, niepotrzebny mnie ten piętek, królówka już tutaj się wybiera. Tu zabił jakiegoś piętka, ale na co mi on? No i jeszcze tu i tu, tylko trzeba to skądś wygonić, to można na przykład, nie wiem, tym pójść i jakoś ominąć tego pionka, albo tym, a najlepiej jakoś tu pójść i wtedy tak. No ale to wszystko nadaremne rozkminy, bo on sobie po prostu odskoczył. Ale i tak myślę, dobra, wejdę koniem, wybiję on koniem, ja wybiję knurówką i jakoś, nie wiem, gdzieś tu czymś coś dojdę, pójdę i tak tego króla zabiję. No i skoczyłem, on zabił kunia. No i teraz zabić kunia i jakoś tu iść na przykład tak, tak i nie wiem co dalej, bo w sumie trzeba by było wieżą dojść, ale tak o. Grałem na touchpadzie i zamiast zrobić tak, to zrobiłem tak. Ale ten o, Souler, bardzo honorowy człowiek i zaproponował mnie cofnięcie. O, tu nawet napisane. Send tradeback. Send. Ale ja odmówił, no bo źle klikłem, to źle klikłem, dupa tam, gramy dalej. No to zabił mnie knurówkiem Niezbyt to dziwne. Idę piętkiem, myślę, czy tym piętkiem pójdę na królówkę, to odzyskam. Skoczył. Myślę, dobra, trzeba tutaj jakoś atakować tego króla. Wlazłem wieżą, ale tego nie zauważyłem. To tu taki poziom przedszkolny raczej, ale fajnie się gra i fajna partia, może komuś się spodoba, a może nie, nieważne. No i tutaj zabił mnie moją wieżę. W sumie dla niego najlepiej powybijać figury, bo ma do przodu i nie wiem, zostać z jedną wieżą na moje piętki i je powybijać i sobie wygrać. Ale tak się nie stało. Tutaj wylazłem królem, żeby nie było tak, że nie mogę koniem ruszyć i żeby mógł sobie koniem tego konia zabić, ale on zabił swoim koniem mojego konia. Ja tu lajferem atakuję hetmana, knurówkę. Piętek podlazł, żeby zostać wybitym, no bo widać, za dużo miał piętków. Także ja tu już prawie wszystkie swoje błędy porobił, teraz czas na jego błędy. No tu jeszcze zabił. No tak jak mówiłem, powymieniać figury to w sam raz dla niego i teraz ja mam jedną wieżę, on ma też jedną wieżę i jeszcze jedną wieżę, jeszcze kunia i knurówkę. Także sytuacja nie jest szczególnie dobra, no ale gramy dalej. Tu król stoi, można szacha dać zaraz. Będzie, bo jeszcze jego ruch. O, pyk, szach, on odchodzi i atak na hetmana. No i co trzeba było? Trzeba było zabić tą wieżę i ja bym był bez żadnych figur, on by miał dwie wieże kunia, ale nie. On uciekł. <laughs> I to jeszcze w nie najlepsze miejsce, bo pod piętka. I teraz ja mu zaproponowałem, żeby się cofnął. A, bo ja mu wtedy napisałem, że misklik i mi zaproponował cofnięcie. Teraz ja mu zaproponowałem i też odrzucił. No, honorowy człowiek. No to wybiłem, no co zrobisz? Ale nic się nie dzieje, no ma jeszcze trzy figury. Ja mam tego dziada. Piętka zabił, ten tu kuniem chciał mnie tego. Idę no na jednej linii z królem, chociaż jest piętek, to i tak można odskoczyć, ale gdzieś się trzeba ruszać. Poza tym tutaj piętkiem można iść, a wieża zasłaniała, a teraz pilnuje. On tu pewnie chce jakoś coś tutaj, jakieś takie ataki kombinować, albo w ogóle tak mieć królem zeszedł.
Ja tu piętkiem idę, nie wiadomo po co. Pewnie temu, że tu nie mogę iść, bo mnie go rozdupcy. I tu mnie chce piętka, podejrzewam, zabić, ale ja tutaj go ograłem, o tak. <laughs> I teraz widać planuję jakoś tu, tu, albo nie wiem. Teraz nie najmądrzejszy ruch, chociaż może i nie najgłupszy podejść tu, tylko teraz on może mnie tu szacha zrobić, ale z drugiej strony ja mogę tym piętkiem iść i on już go nie może wybić. Normalnie kuniem koniarskim. Chociaż jakby wybił kuniem, to ja bym poszedł tutaj, więc może nie trzeba tutaj iść. W każdym razie idzie tu wieżą, ja idę piętkiem, on piętkiem tutaj atak na wieżę, ale to kolejny nie najmądrzejszy ruch, bo ten piętek bronił kunia, więc kunia ja zbił dla jego. Ten tu atakuje mnie knura, se zszedłem. No tego pionka za bardzo nie może wybić, no bo wieża, więc idę tym do góry. Teraz mnie tu chce pokąsać knurem. Właśnie, czemu teraz mnie nie zabił tego? Jak ja poszedłem tu, poszedłem tu i on mógł zabić to. W sumie jakby zabił to, ja bym poszedł tu i tego, i tego i bym dostał wieżę za pionka. I już by było wieża na wieżę. No i stanął tu i cholera, no nie można przejść. No to ja bronię tego piętka i tego. I co dalej kombinować? Teraz kilka szachów, trochę mnie tu poganiał. Ja idę do przodu. Tu może jakaś, jak on tu, to ja tu. I nie wiem, jakiś szach i on zabije i będę miał pionka mniej. Ale tutaj zapchał do przodu zamiast tłuc. Co ja teraz zrobił? Nie pamiętam. Czemu ja tu podlazłem? Aha, żeby tym piętkiem można było dać tego szacha nadaremny. I uwaga, tutaj błąd. Błąd ze strony przeciwnika. On chce pójść tu i zabić piętka. I żebym ja zabił wieżę i on zabił wieżę i on miał wieżę, a ja nie miałem nic. Ale nie przyuważył, że można zrobić tak. I jest problem, bo nie można piętka zbić, bo broni wieża i wieża jego tutaj pod ostrzałem, więc chyba najlepiej by było iść tutaj, wtedy ja by poszedł tu, ja wybił tu, no i on sobie bije tego. I nawet ja tutaj muszę, nie wiem, jakoś odejść, ale on wtedy może zrobić tak, jakoś tak, nie wiem, on ma chyba więcej piętków.
Więc albo remis, albo by wygrał. W sumie remisy w tym internecie to się rzadko zdarzają, ale on zamiast iść tu, to kolejny babol się wkradł i poszedł tutaj. I teraz bije się piętkiem wieżę i szach się robi ze odsłony. No i tutaj już opłakana sytuacja. Jeszcze tu poszedł i pyk, knurówka. Mówiłem, że z powrotem będę miał knurówkę, tylko że nie z tego pionka, a z tego się zrobiła. No i tutaj zaproponowałem ziomeczkowi remis, bo taki był kulturalny i honorowy, ale wziął i się poddał. O. Taka partyjka podobała mnie się. Nie, nie takie głupie te szachy. Całkiem przyjemna rzecz. Może jak kto ma podobnego rankinga, to moglibyśmy się pyknąć jako partyjki.